Jedzie, boczek mój. Takim Zuzia. Nie, się dobrze. Usługi mama jest.
Co to jest?
Takie usługi.
Żółty?
Usługi.
Mhm. A kto ty jesteś, moja myszka?
Nie, kotek.
Kotek jesteś?
Mama kotka kopa.
Mama kotka kocha, kocha. A kotek kocha mamę?
Nie.
Nie kocha? Jak to nie kocha? Co? Kotku? Kocha mamę kotek?
Nie.
Też nie?
Nie.
Ale ten kotek jest. Nie dzisiaj.
No.
A kiedy?
No tak gdzie dał.
R- rano jak wstał, kochał mamę.
No. Tak boli mnie nóżka.
Bolała cię rączka.
Nie. Nie.
Idziemy się myć?
Nie. No Zuza, Zuza bawi domkiem, bawi Zuza.
Dobrze.